Wiemy już, że związki chemiczne są zbudowane z cząsteczek lub z jonów. W cząsteczkach występuje wiązanie kowalencyjne, które powstaje, gdy różnica w elektroujemności pierwiastków tworzących wiązanie jest mniejsza niż jeden przecinek siedem. Wiązanie kowalencyjne może być niespolaryzowane, co schematycznie zapisujemy jako przykładem może tu być cząsteczka chloru. Wiązanie kowalencyjne może także być spolaryzowane, co schematycznie zapisujemy jako przykładem może tu być cząsteczka wody. W jonach z kolei mamy do czynienia z wiązaniem jonowym, które powstaje, gdy różnica w elektroujemności pierwiastków tworzących wiązanie wynosi co najmniej jeden przecinek siedem. Jon możemy schematycznie zapisać jako przykładem może to być sól kuchenna, czyli chlorek sodu. Jego kryształy tworzą aniony i kationy. Właściwości związków chemicznych, w których występują wiązania kowalencyjne, różnią się od związków chemicznych, w których występują wiązania jonowe. I to właśnie będzie tematem dzisiejszej lekcji. Zapraszam! Podobieństwa i różnice związków jonowych i kowalencyjnych zbierzmy sobie w tej tabeli. Zacznijmy od stanu skupienia. Związki jonowe, jak na przykład nasza sól kuchenna, czyli chlorek sodu, występują w stanie stałym, tworząc sieć krystaliczną. Jeśli chodzi o związki kowalencyjne, to mogą one występować w najróżniejszych stanach skupienia. Przejdźmy do właściwości fizycznych, jakimi są temperatura wrzenia i topnienia. Związki kowalencyjne mają je znacznie niższe od temperatur topnienia i wrzenia związków jonowych. Przykład woda, czyli tlenek wodoru, w której, jak wiemy, mamy wiązania kowalencyjne. Jej temperatura topnienia to zero stopni Celsjusza, a wrzenia sto stopni Celsjusza. Porównajmy ją z tlenkiem wapnia czy tlenkiem magnezu, w których mamy wiązania jonowe. Ich temperatury wrzenia i topnienia mają już kilka tysięcy stopni Celsjusza. Dlaczego tak się dzieje? Otóż wiązania jonowe są bardzo silne i aby je zerwać, należy po prostu dostarczyć bardzo dużo energii.
Przejdźmy do rozpuszczalności w wodzie. Związki jonowe dobrze się w niej rozpuszczają, a jeśli chodzi o związki kowalencyjne, prawidłowa odpowiedź brzmi: to zależy. A to dlatego, że związki o wiązaniach kowalencyjnych niespolaryzowanych rozpuszczają się słabo, a te o wiązaniach spolaryzowanych dobrze. Kolejna właściwość fizyczna przewodnictwo elektryczne. I tu zatrzymajmy się na chwilę, by wykonać doświadczenie. Mamy tu zlewkę, w której umieszczono dwie elektrody grafitowe, które przewodami są połączone z żarówką i źródłem prądu stałego, czyli baterią. W zlewce znajduje się woda, w której rozpuszczono cukier. Żarówka nie świeci. Sprawdźmy, co się stanie, jeśli nasze elektrody umieścimy w wodzie, w której rozpuszczono sól. Oczywiście najpierw należy przemyć elektrody wodą destylowaną. Tym razem żarówka świeci. Z naszego doświadczenia możemy wysnuć wniosek, że badany związek kowalencyjny rozpuszczony w wodzie nie przewodził prądu, a chlorek sodu, sól kuchenna, rozpuszczona w wodzie przewodziła prąd elektryczny. Związki jonowe, gdy się je stopi lub rozpuści w wodzie, przewodzą prąd elektryczny. A to dlatego, że zawierają zdolne do poruszania się jony. Związki kowalencyjne w większości nie przewodzą prądu elektrycznego. I jeszcze przewodnictwo cieplne. Wszystkie związki jonowe przewodzą ciepło i tylko niektóre związki kowalencyjne. Zapamiętaj najważniejsze. Związki kowalencyjne to substancje w stałym, ciekłym lub gazowym stanie skupienia w temperaturze pokojowej oraz o niskich temperaturach topnienia i wrzenia. Są zbudowane z cząsteczek, w których atomy są połączone wiązaniami kowalencyjnymi. Związki jonowe to substancje stałe w temperaturze pokojowej o wysokich temperaturach topnienia i wrzenia. Ich wodne roztwory przewodzą prąd elektryczny. Są zbudowane z jonów.